Wyobraź sobie idealny poranek. Pijesz ciepłą herbatę i podziwiasz zimową aurę za oknem. Aż tu nagle zauważasz skroploną wodę na szybie. To może być problem z wilgocią w domu. Zimą trudno utrzymać odpowiedni poziom wilgoci. Czasem jest jej za dużo, czasem za mało. Ale na szczęście da się to łatwo sprawdzić i szybko zadziałać. Pierwszy krok to pomiar. W Brico znajdziesz szeroki wybór termometrów z higrometrem. Wystarczy postawić go w pokoju, a od razu zobaczysz temperaturę i poziom wilgoci w powietrzu. Gdy wilgoci jest za dużo, pomocny będzie pochłaniacz wilgoci, taki z wymiennymi saszetkami lub tabletkami. A gdy wilgoci w domu jest za mało, najlepszy będzie nawilżacz powietrza albo nawet odpowiednia roślina doniczkowa. U mnie problemem była zbyt wysoka wilgoć, dlatego wybrałam pochłaniacz wilgoci z wymienną tabletką. Przede wszystkim zapobiega powstawaniu grzyba i pleśni oraz poprawia mikroklimat w domu, a jego obsługa jest dziecinnie prosta. Wystarczy wsadzić tabletkę, nałożyć pokrywę i postawić w odpowiednim miejscu. Dobierz najlepsze rozwiązanie dla siebie z Bricomarché.